Na wspólnym zakończeniu dwóch projektów zrealizowanych przez Uniwersyteckie Srebrne Lata pod wodzą Dusi Prędkiej i tak, i Podkarpackiego Stowarzyszenia Integracji i Rozwoju BATNA pod moją wodzą. Więc celem naszych projektów to jest przede wszystkim budowanie marki Uniwersytetu Trzeciego Wieku. W tych projektach uczestniczyli, byli absolwenci Uniwersytetu Trzeciego Wieku, słuchacze obecni i mam nadzieję, że w pewnej mierze również słuchacze przyszli, którzy będą słuchaczami Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Więc na tym telefilmie wyświetla się właśnie przebieg projektu realizowanego przez BATNę, który był zatytułowany Piękny umysł, zdrowe ciało. W ramach tego projektu wysłuchaliśmy wspaniałych 8 wykładów pani doktor Makowskiej.
Witam serdecznie. No ja powiem o naszym projekcie Uniwersyteckie Srebrne Lata. Więc ten projekt trwał od lutego, no jest do końca grudnia, ma trwać jeszcze. I w tym czasie zostało zrealizowane, no uważam, że kilka takich poważnych zagadnień. Zostały utworzone kluby, zostało utworzone 6 klubów, które no takich tematycznych. Pierwszy to jest salonik literacki, drugi